Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Zapewne każdy z nas przeżył kiedyś sytuację, kiedy byliśmy do kogoś uprzedzeni, ale miło się zaskoczyliśmy, gdy bliżej poznaliśmy daną osobę. Powiedzieć, że Natanael przeżył coś podobnego, to chyba nic nie powiedzieć. Po jego entuzjastycznym okrzyku widzimy, że odkrywa w Jezusie prawdziwego Pana i Boga. Rozpoznaje w nim Mesjasza. Na szczęście święty Jan zamieścił w Ewangelii także te mniej pochlebne słowa Natanaela, jego sceptycyzm i podejrzliwość. Czy może być coś dobrego z Nazaretu? Dlaczego na szczęście? Bo dzięki temu i my możemy zmierzyć się z prawdą o nas, o naszych uprzedzeniach, zatwardziałości, które przeszkadzają nam rozpoznawać Boga, obecnego, bliskiego, codziennie, w nas i między nami.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.